Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Adwokat Stanisław Zapotoczny, dzień dobry.
W dniu dzisiejszym chcielibyśmy poruszyć niezmiernie ważny <clears throat> problem dotyczący naszej wolności. Temat ten wybraliśmy z tego powodu, gdyż od dłuższego czasu już w przestrzeni publicznej toczy się nieformalna dyskusja, <clears throat> czy to nawet na mediach niezależnych, wśród różnych środowisk, bardziej zrzeszonych, mniej zrzeszonych. Można dojrzeć wiele środowisk, które się określają mianem środowisk wolnościowych. Z tego względu właśnie chcielibyśmy poruszyć ten bardzo ważny temat, opierając się też o nasze tezy programowe, ale też niezmiernie ważne informacje zawarte są również w Piśmie Świętym, które byśmy chcieli między innymi zacytować.
W tej dyskusji zabieramy ten głos z trochę innych pozycji. Nie chcemy tutaj rozpatrywać tysięcy jakichś szczególnych przypadków, czyli takiej kazuistyki dotyczącej historii monarchii w takim czy w innym kraju, czy historii demokracji w takim czy innym kraju, tylko chcemy na niego spojrzeć z tego punktu widzenia, który nam zaproponował Pan Bóg, dlatego że uważamy, iż ten punkt widzenia jest najwłaściwszy, bo Pan Bóg jako nasz Stwórca zna nas najlepiej. I to zostało także odzwierciedlone w naszej deklaracji politycznej Stronnictwa Polskiego. Teza przedostatnia brzmi: wolność jako przyrodzony obowiązek czynienia dobra rozeznanego w duchu prawdy jest niezbywalnym prawem człowieka podlegającym powszechnej ochronie. Wolność. Wolność jest nam przyznana przez Pana Boga od momentu stworzenia, bo Adam i Ewa, pierwsi rodzice, pierwsi ludzie nie zostali stworzeni jako niewolnicy jednych drugich. Niewola to już są kwestie regulacji pomiędzy ludźmi, gdzie człowieka zaczęto traktować w sposób przedmiotowy zamiast podmiotowy. Więc handel ludźmi, czy jakieś inne stosunki podległości niewłaściwie ukształtowane w taki sposób, iż prowadzą do niewoli jednego człowieka, czyli zniewolenia jednego człowieka przez drugiego, na pewno nie były w założeniu przez Pana Boga mile widziane. I to znalazło też swoje odzwierciedlenie w pierwszej księdze proroka Samuela, bo Żydzi wyszli z Egiptu i przez pierwszy okres ich wolnego, powiedzmy sobie, czy okres funkcjonowania w ziemi obiecanej, żyli jako ludzie wolni. Zarządzali nimi, powiedzmy sobie, sędziowie, którzy sprawowali funkcję, no coś na wzór takiego, można powiedzieć, nawet władcy, ale oni nie mieli jakichś szczególnych uprawnień, a ich władza opierała się bardziej na autorytecie i na pomocy ze strony Bożej, czyli to byli tak zwani Boży ludzie, którzy poddawali się prawu boskiemu i słuchali Pana Boga, pozostawali z Nim w relacji, niż jacyś uzurpatorzy, niż jacyś totalitarni, apodyktyczni władcy. Nie, oni nie mieli takich funkcji. Bardzo często te funkcje sędziowskie były obejmowane w jakichś trudnych sytuacjach politycznych, kiedy Żydzi napadani przez sąsiednie ludy szukali jakiejś pomocy. No i znajdowali pomoc, bo uznawali, że tu któryś z tych ich współziomków będzie do tego rzeczywiście zdolny, żeby tą całą opresję pokonać. Ale w którymś momencie też mogło być tak i zdarzało się w historii Izraela, że ci sędziowie sprzeniewierzali się tej swojej randze, stawali się przekupni, przyjmowali tam powiedzmy sobie jakieś podarki zamiast sądzić sprawiedliwie, co się też po prostu Żydom nie spodobało. No i ten okres pierwszy takiej właśnie wolności, gdy idzie o wolności w sensie braku monarchy, kończy się właśnie w okresie opisanym w pierwszej księdze Samuela, kiedy to starszyzna żydowska przychodzi do Samuela i mówi: ustanów nam króla. Takiego króla, właściwie nie mówią konkretnie jakiego, tylko jakiegokolwiek króla, bo inni dookoła mają królów. Dlaczego? Dlatego, że ty już się zestarzałeś, twoi synowie są złymi sędziami, są przekupni, w związku z tym my chcemy mieć króla. To się oczywiście też nie spodobało Samuelowi i Samuel udał się na samotną modlitwę, mówiąc, czy prosząc Boga o światło ducha, bo właśnie to był człowiek Boży, który niczego nie podejmował bez rozeznania problemu właśnie na modlitwie, bo wtedy dopiero człowiek może nawiązać kontakt z Bogiem. I co usłyszał od Pana Boga? To jest znamienne właśnie w kontekście tego tematu, czy demokracja, czy bezpośrednia, czy może monarchia i jak tu w tym całym układzie jeszcze mieści się wolność. Wtedy właśnie Pan Bóg mówi do Samuela, że ci ludzie, którzy do ciebie przyszli, żądają ustanowienia króla, nie żądają, nie występują przeciwko tobie. Nie odbieraj tego do siebie, nie bierz tego do siebie. Oni występują przeciwko mnie. To sformułowanie jest bardzo znamienne, bo pokazuje, jaki był plan Boży. Tu wyraźnie przeczytam ten fragment. Zgódź się na wszystko, co ci powiedzą owi ludzie i wiedz, że oni odrzucają nie ciebie, lecz mnie. I nie chcą, żebym nimi rządził. Jak postępowali ze mną od chwili wyprowadzenia ich z Egiptu, aż do dnia dzisiejszego, odchodząc ode mnie, aby służyć innym bogom, tak teraz postępują z tobą. Teraz wysłuchaj ich, ale nie omieszkaj przestrzec, mówiąc wyraźnie o prawach przysługujących królowi, który ma nad nimi panować. Więc każdy ustrój polityczny pociąga za sobą pewne konsekwencje. Te konsekwencje niestety w pierwszej kolejności odbijają się na wolności, w drugiej kolejności także na innych uprawnieniach, takich jak własność. I w tym przypadku widzimy wyraźnie, że monarchia pewnie nie jest, ta monarchia taka ziemska, ludzka, pewnie nie jest najlepszym planem dla człowieka, bo tak Pan Bóg przewidział dla Żydów, których wyprowadził przecież z zarządzonego przez monarchów Egiptu. Wyprowadził ich do ziemi obiecanej, wytępił wszystkie, oczywiście, że nie bez udziału Żydów, ale przy jego błogosławieństwie wytępił wszystkie te ludy, które zajmowały tę ziemię obiecaną, a one wszystkie miały swoich królów i pozostawił ich bez jednego króla. Ileś pokoleń, 12 pokoleń Izraela w różnych miejscach zasiedlonych, żyli sobie przez dłuższy czas bez króla, a w którymś momencie oni żądają tego króla, więc to pokazuje, że wolność jest wartością, która może być ograniczona. Może być ograniczona między innymi przez króla, o czym w dalszej części księgi mamy do czynienia. Ale jeżeli temat był demokracja bezpośrednia czy demokracja pośrednia, tu trzeba, no jak ze wszystkim szczegółowego, bardziej szczegółowej analizy, ale tak ogólnie mówiąc, jeżeli stoimy na stanowisku wolności, to musimy tę wolność mieć możliwość w jakiś sposób wyrażać. Jak mamy wyrażać wolność, jeżeli nasze uprawnienia przysługujące z tytułu przyrodzenia jako osobom ludzkim przez Boga przyznane, oddajemy pod różnym tytułem, czy to monarsze, czy to jakiemuś organowi mniej lub bardziej demokratycznie wyłonianemu.
Widać wtedy, że ten system założony w planie Bożym zostaje zachwiany, bo może dla niektórych wolność jest obciążeniem, bo może lepiej mieć pełną miskę niż niepewną sytuację na wolności, bo nie wiem, czy będę miał jutro co zjeść, bo wolność kosztuje. To tak zawsze było, wolność kosztuje. Więc niektórzy poddają się w niewolę z takich bardzo niskich pobudek. Inni do tej niewoli mogą być zmuszeni. Jednakowoż w każdym przypadku taka sytuacja nie jest tą, która jest dla człowieka najlepszą. I dlatego też, czy to będzie demokracja, każda demokracja, powiedzmy sobie, pośrednia, która zmierza do pozbawienia obywatela uprawnień, które mógłby użyć, gdyby ich się w cudzysłowie nie zrzekł na rzecz jakiegoś demokratycznie wybranego organu, jest niewątpliwie ograniczeniem tej wolności i w związku z tym raczej trzeba dążyć, ażeby sprawy publiczne były realizowane, czyli decydowane, bo o tym tutaj mówię, były decydowane w jak największym stopniu przez obywateli i żeby to było możliwe w jak najszerszym zakresie, nie może być tak, jak jest teraz, w szczególności już pod rządami Unii Europejskiej, że pod tytułem prawa narzuca się nam sposoby funkcjonowania nieznane w naszej cywilizacji katolickiej, bo chcą tego instytucje zewnętrzne, nieważne czy to będzie Berlin czy Bruksela, tak jak wcześniej była to Moskwa. Ci sami, którzy tę Moskwę wcześniej hołubili i jej służyli, teraz służą Berlinowi i Brukseli. Z tych samych pobudek merkantylnych i dla własnego dobra. Stąd demokracja powinna być jak najbardziej bezpośrednia. Tam, gdzie powiedzmy sprawy są mniejszego kalibru, oczywiście można je zlecać mniejszej liczbie osób do realizacji po to, żeby nie było to na przykład zbyt kosztowne, ale też, żeby tak było, to system prawny nie może być tak rozległy, tak rozbudowany, jak jest teraz. Musi być wiele rzeczy pozostawionych swobodzie i wolności ludzkiej, a nie narzucanych im pod pretekstem konieczności wprowadzania prawa moskiewskiego, brukselskiego, berlińskiego, czy jeszcze jakie ono by nie było.
Na pewno też trzeba wyważyć jakiś złoty środek między demokracją bezpośrednią a demokracją pośrednią. Jest wielu, wielu zwolenników demokracji bezpośredniej, ale Tutaj jednym z czynników demokracji bezpośredniej jest referendum. <clears throat> Uważamy, że referenda są niezbędne, ale te referenda muszą odbywać się w sprawach istotnych dla państwa polskiego, przynajmniej na tym szczeblu, który przedstawia nam konstytucja naszego kraju, gdyż każde takie referendum jest kosztowne. To nie można na przykład na każdy wniosek organizować ogólnonarodowego, ogólnopaństwowego referendum. Na pewno w demokracji bezpośredniej trzeba wziąć pod uwagę jakiegoś nacisku na naszych reprezentantów w naszym parlamencie, gdyż nasz udział w demokracji obecnie istniejącej w naszym kraju sprowadza się do tak zwanego plebiscytu raz na kilka lat, gdzie przedstawia nam się tak zwaną kiełbasę wyborczą. My tak naprawdę nie zastanawiamy się nad tym, jaki w tym jest sens, tylko ładnie to brzmi, ładne billboardy widzimy i głosujemy na odpowiednich kandydatów. Później się okazuje, że już nawet po kilku dniach ci kandydaci nie pamiętają swoich wyborców, prowadzą odmienne całkowicie i odmienną politykę. I tu warto się zastanowić właśnie nad jakimś mechanizmem, który mógłby wymuszać właśnie realizację tych postulatów wyborczych. Oraz jeszcze takim jednym z elementów, które mogłyby wymuszać spełnianie właśnie tych postulatów wyborczych, jest też finansowanie partii politycznych, gdyż na obecną chwilę partie polityczne są finansowane z subwencji rządowych i również jest to taki mechanizm, który demoralizuje polityków w cudzysłowie, czy prawdziwych polityków, gdyż tak naprawdę wystarczy móc odpowiednią kampanię przeprowadzić i dostać się do parlamentu, czy do innych instytucji, czy to samorządowych. Już się zapomina o wyborcach. Jeżeli byłby mechanizm inaczej, odmienny, w inny sposób finansowania właśnie ugrupowań politycznych, choćby nawet na takiej zasadzie, jak są finansowane organizacje pożytku publicznego, czyli że są robione odpisy od podatku. Czyli tak naprawdę to my, obywatele i my, wyborcy, w jakiś sposób sygnalizujemy nasze zadowolenie z działań naszych reprezentantów, bo tak naprawdę ludzie, którzy są w Sejmie czy w innych organach, reprezentują nas, czyli nas wyborców. I to byłby też mechanizm, który w jakiś sposób mobilizowałby właśnie środowiska polityczne, gdyż jeżeli na przykład dane środowisko nie spełniałoby kryteriów wyborców, czyli by sprzeniewierzało się, ci wyborcy mogliby przenieść środki finansowe na inne ugrupowania polityczne i tutaj by było zabieganie o wyborcę, czyli tak naprawdę dbanie o wolność, o własność, o wszystkie przyrodzone, naturalne nam dane od Boga
Tak, uprawnienia przyrodzone.
Uprawnienia, tak.
To zresztą, tak jak teraz mamy możliwość w tym zakresie tylko raz na 4, raz na 5 lat, gdy idzie o decydowanie. Natomiast w przypadku zmiany na przykład systemu finansowania partii politycznych i uważam, że nie powinno to dotyczyć finansowania tylko tych kilku partii, które wywodzą się de facto z okrągłego stołu, które obecnie biorą pieniądze już od 30 paru lat, ale także każdej partii politycznej, która wypełni wymogi formalne do tego, żeby posiadać taki status, czyli zostanie zarejestrowana w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Więc wtedy 4 razy nawet w ciągu kadencji, kiedy składamy zeznanie roczne, moglibyśmy zadecydować, że jakaś część naszego dobra publicznego pójdzie na tę czy na inną partię. A nie tak jak w tej chwili, że te partie są przez całą kadencję finansowane bez względu na to, czy mają poparcie takie, jakie miały na początku kadencji, właśnie w toku wyborów, czy też to poparcie całkowicie utraciły. Tutaj takim najbardziej drastycznym, historycznym przykładem drastycznej utraty poparcia to są rządy AWS-u i Unii Wolności. To są ci sami ludzie, którzy teraz rządzą, tylko pod innymi szyldami. Kiedy to w latach 97-2001 zarówno AWS, jak i Unia Wolności do tego stopnia straciły poparcie społeczne, że w 2001 roku ani jedno, ani drugie środowisko nie uzyskało 5% progu wyborczego. A przez lata 97-2001 AWS miał 201 posłów, przynajmniej w dniu wyborów, a Unia Wolności 60.
Wracając jeszcze do referendum, tutaj przed rozpoczęciem nagrywania naszego materiału rozmawialiśmy z kolegą Stanisławem odnośnie wpływu instytucji unijnych na nasze państwo, wyroków trybunałów unijnych. Jeżeli na przykład moglibyśmy korzystać z prawa do referendum, w pewien sposób moglibyśmy również zablokować albo przynajmniej opóźnić na pewien okres czasu, do tego czasu, kiedy byśmy mogli na przykład, nie wiem, uświadomić społeczeństwo odnośnie powagi sytuacji, bo wielokrotnie są to poważne sytuacje, które będą miały konsekwencje na wiele lat, a nawet dekad i pokoleń, gdyż pewnych rzeczy ciężko jest odwrócić. Takie działania pod względem ustawodawczym, jeżeli byśmy mieli właśnie zagwarantowane takie wolności w postaci referendum, moglibyśmy przynajmniej w jakiś sposób ograniczyć.
Tak, właśnie byłoby to metoda na powściąganie rządzących, żeby przekraczali pewne nieprzekraczalne granice, czyli te konstytucyjne. Tutaj najbardziej kuriozalnym faktem jest cały okres reżimu pandemicznego, czyli od marca 2020 roku, kiedy już to nawet nie ustawami, tylko jakimiś rozporządzeniami podpisywanymi przez premiera Morawieckiego pozbawiano wolności, marnotrawiono i marnotrawi się do tej pory majątek narodowy w setkach miliardów złotych rocznie i bez żadnych konsekwencji. Gdyby system był na tyle precyzyjnie, sensownie ukształtowany, by tego typu działania, zwłaszcza jak obecne kamienie milowe, były uzależnione od decyzji obywateli, wówczas byłoby po pierwsze trudniej, bo referendum wymaga czasu, nie można tego podpisać przy jednym wyjeździe do Berlina czy Brukseli, a tak się niestety dzieje. Wyjeżdża sobie taki premier na jeden weekend i to nie cały, bo to zjeżdżają się w piątek, w sobotę już się rozjeżdżają i proszę bardzo, mamy kamienie milowe, co do których nawet nie wiemy, jakie zobowiązania zostały zaciągnięte. I jest to kuriozum, jest to działanie wbrew woli Bożej, działanie wbrew wolności, działanie na szkodę państwa, na szkodę obywateli. I rzeczywiście wtedy ta instytucja referendum przynajmniej w czasie mogłaby takie procedery, jakie są w tej chwili uprawiane, poskromić, ale też, ponieważ byłoby trochę więcej czasu, dawałoby szansę na uświadomienie przynajmniej trochę większej części niż to ma miejsce obecnie obywateli naszego kraju, jakie konsekwencje takich właśnie działań naszych przedstawicieli demokratycznie wybieranych przyniosą w przyszłości.
Należy jeszcze też zwrócić uwagę na to, że warto <clears throat> dać jeszcze możliwość społeczeństwu wnieść swój wkład w ustawodawstwo polskie, gdyż na tą chwilę jesteśmy wielokrotnie świadkami, gdzie różne środowiska próbują, przynajmniej na zasadzie inicjatywy obywatelskiej, projekty ustawodawcze wnosić do Sejmu, które wymagają niestety zbierania około 100 tysięcy podpisów. Jest to olbrzymi wysiłek. Mówimy to z tego względu, że mamy doświadczenie przy zbieraniu podpisów. A te inicjatywy tak naprawdę lądują gdzieś w kuble na śmieci. Na początku mówi się, że będą procedowane w jakiejś odległej przyszłości, a tak naprawdę wszyscy wiemy, że jest to po prostu wyrzucone, tak? Czyli praca społeczna, ale też i wola społeczna, bo ta ilość ludzi, jest to naprawdę olbrzymia ilość ludzi, która wyraziła swoje poglądy. Także tutaj na pewno też, jeżeli chodzi o demokrację bezpośrednią, należałoby dokonać zmian, żeby właśnie społeczeństwo miało też poza organami parlamentarnymi, czyli parlamentarzystami, miało wpływ na ustawodawstwo w naszym państwie.
Tu, żeby może dodać taki przykład, to zaangażowanie społeczne ma nawet w tak niedemokratycznym kraju, jakim w tej chwili Polska jest, zwłaszcza od marca 2020 roku, ale wcześniej się to sprawdzało i udawało. Mamy w tej chwili kolejny projekt dotyczący części naszego terytorium, mianowicie Unia Europejska, jej komisarze, za zgodą oczywiście reżimu warszawskiego, czy nieważne, czy to jest ten, czy przeszły, czy przyszły, chyba że się coś zmieni w świadomości społecznej, uzurpuje sobie prawo do zarządzania polskimi lasami. Ten zarząd będzie wyglądał pewnie tak, jak mamy z Puszczą Białowieską, która już przestała po naszej stronie granicy istnieć tylko dlatego, że obecny reżim, czyli rząd PiS-u, zgodził się na dyktat Unii Europejskiej i mieszkańcy tamtych powiatów nie mają nie tylko wstępu do lasu, ale i tego lasu już nie ma, bo pozwolono, żeby kornik go zżarł. Ale podobna inicjatywa dotycząca opodatkowania lasów była realizowana, czy przynajmniej próbowano zrealizować za czasów poprzednich rządzących. W tej chwili akurat występujących w koalicji, gdy idzie o Krajowy Plan Odbudowy, bo on został przegłosowany, ustawy zostały przegłosowane w Sejmie przy pomocy Unii Wolności. Przepraszam, nie Unii Wolności, tylko Platformy Obywatelskiej. Tutaj PiS i Platforma występują w zgodzie z SLD i z PSL-em. Ale wtedy właśnie duża liczba zaangażowanych ludzi, 1 600 000 albo i więcej zebranych podpisów spowodowały, że jednak te plany nie zostały zrealizowane. W tej chwili mamy z tym samym do czynienia i niestety nie ma już żadnego działania, które by spowodowało, iż te lasy zostaną uratowane, bo oto obecny reżim tylko na antenach różnych mediów narzeka, że nam tutaj kolejny dyktat szykują, ale nie organizuje społeczeństwa, mając potworne pieniądze z podatków, mając dostęp do wszystkich mediów, przecież wszystkie media w czasie pandemii tę samą propagandę reżimu pandemicznego opowiadały i nieważne, czy to był TVN, Polsat czy Gazeta Wyborcza, dlatego że były opłacane w dużym stopniu te wszystkie komunikaty, te kłamstwa, te przekazy z pieniędzy rządowych. Gdyby rząd chciał wywrzeć presję na Brukselę, zorganizowałby taką akcję w mediach publicznych, parę złotych przeznaczył i pomysł spaliłby na panewce, bo dobrze poinformowani obywatele bardzo rychło by zadecydowali i opowiedzieli się Po stronie tego, że lasy są polskie, a nie brukselskie czy berlińskie, czy tam jakieś inne i w związku z tym mają pozostawać w gestii państwa polskiego. I tyle.
Tak więc, drodzy Państwo, nie możemy popadać w skrajności. Na pewno nie możemy porzucać własnej wolności. Też również trzeba w jakiś sposób wyważyć między tą demokracją bezpośrednią i pośrednią. Nie ma nigdy złotego środku, ale zawsze trzeba do niego dążyć, czyli właśnie do ochrony własnej wolności, do własnej własności. Tak więc dziękujemy Państwu za uwagę. Zapraszamy do polubienia, tradycyjnie zasubskrybowania, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda nasz kanał, a także udostępnienia znajomym. Dziękujemy i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Zapraszam także do kontaktu, bo nie sprawia nam przyjemności samo gadanie. My uważamy, że trzeba się najpierw w sposób należyty przygotować i uformować do działalności społeczno-politycznej, czyli zdobyć wiedzę i umiejętności społeczne po to, żeby te obowiązki potem publiczne należycie realizować. Dlatego poświęcamy ten czas i mam nadzieję, że Państwo też trochę czasu poświęcą, żeby te materiały przejrzeć, ocenić, ale oczekujemy także reakcji, czyli oczekujemy włączania się w te sprawy, które nas wszystkich dotyczą, włączania się także po naszej stronie Stronnictwa Polskiego, bo taka jest nasza idea, gdy idzie o to działanie, które Państwo oglądacie.
Także jeszcze raz dziękujemy.
Dziękuję.